Gość Radia Płońsk.
Zakończyliśmy nieco dłuższe świętowanie. Jestem przekonany, że przy stole, po przyjęciu pokaźnej ilości pyszności i słodkości i innych pyszności niejednokrotnie padło stwierdzenie: od jutra biegam, od jutra siłownia, choć no, od dzisiaj siłownie będą zamknięte. Bardzo często na słowach się niestety kończy. Dzisiaj spróbujemy przekuć te słowa w czyny, dlatego w naszym studiu nie kto inny jak trener personalny Jarosław Miłoszewski. Dzień dobry.
Witam Janusz, witam wszystkich słuchaczy Radia Płońsk, po raz kolejny zresztą.
Faktycznie po świętach. Czy od nowego roku zauważasz wzrost zainteresowania ćwiczeniami, ogólnie aktywnością fizyczną? Dużo osób się do ciebie odzywa?
No jest to taki standard. Wydaje mi się, że w wielu naszych takich spotkaniach rodzinnych ten temat jest dominujący, zwłaszcza że najpierw jesteśmy w stanie najpierw dużo <laughs> posiedzieć, przy okazji każdy też ma okazję popatrzeć na to, że być może ktoś w rodzinie już tą aktywność sportową rozpoczął i bardzo często też właśnie padają te słowa: po nowym roku zacznę również i ja.
I na tym się kończy.
W wielu przypadkach tak, aczkolwiek bardzo często też mamy dzięki temu właśnie tą wspomnianą przez siebie wzmożoną, wzmożone zainteresowanie aktywnością fizyczną. Po to zresztą też no, moja praca.
Wydaje się więc, że często porywamy się z motyką na słońce, zaczynamy intensywnie, codzienne ćwiczenia, żeby za chwilkę się zrazić i już odłożyć narzędzia do, do, do ćwiczeń. Jakie cele powinniśmy więc sobie postawić, od czego zacząć, no i dlaczego w ogóle tak szybko rezygnujemy z już rozpoczętej aktywności?
No, bardzo dobry temat. Właśnie w tym miejscu pojawia się pole do popisu dla takich osób jak my, ale też w obecnych czasach muszę przyznać szczerze, że dominującą cechą, żeby podtrzymać to noworoczne postanowienie, jest samodyscyplina. Jest dużo materiału na rynku, można się posiłkować chociażby takimi poradnikami rozwoju osobistego do wyznaczania celów. Moją taką ulubioną metodą jest metoda SMART. Zaraz pokrótce wyjaśnię. SMART to taki skrót od kilku ważnych aspektów dotyczących ce- wyznaczania celów. S to znaczy, że cel powinien być mocno skonkretyzowany. Powinniśmy określić, czego potrzebujemy, nazwać to i zapisać sobie najlepiej z terminem wykonania. M to znaczy mierzalny. Dobrze by było, jeśli tu chodzi o zmianę taką typowo cielesną, fizyczną, zapisać wszystkie swoje parametry, tak jak powiedziałem, czego od siebie oczekujemy, w jakich punktach mamy słabe miejsca i do czego chcielibyśmy zmierzać. Kolejny punkt, czyli akceptowalny. To wszystko powinno być przede wszystkim dla nas satysfakcją. Ten cel osiągnięty musi nam dawać taką ak- akceptację, czyli za- zadowolenie z własnego wykonanego zadania.
No kolejny, kolejna literka w tym nazwie SMART to jest R. Cel musi być realny. Właśnie tutaj naj, najczęściej dochodzi do tak zwanego dysonansu poznawczego, czyli więcej byśmy chcieli, niż jesteśmy w stanie wykonać. Jeżeli cel jest realny do wykonania i robimy to pod opieką chociażby właśnie trenerów, bądź ze względu na y, takie poradnikowe wprowadzenie tego w życie, to satysfakcja przychodzi. Jesteśmy w stanie wykonać te, i ten cel wykonać w takim mm, dostępnym dla nas terminie. No i właśnie, ostatnia literka, czyli T. Dobrze by było, żeby zapisać, iż ten cel ma być wykonany w określonym terminie i samemu rozliczyć się z wykonanego zadania. No tak to wygląda. Ja sam też mogę przypomnieć sobie w tym momencie, z czego ja korzystałem. Ja korzystałem z takiego poradnika na przykład Brian Tracy, mój y, autorytet w dziedzinie rozwoju osobistego. Jego sztandarowa książka Cele. Zdobędziesz wszystko, czego pragniesz, szybciej niż myślisz. Polecam zdecydowanie wszystkim słuchaczom.
W pojedynkę osiągnięcie swojego y, postawionego celu, sukcesu, więc jest w ogóle realne? Czy ten regularny trening samemu jest, jest wykonalny, czy jednak musi być ktoś obok nas, czy trener, kolega, koleżanka, czy nawet cała grupa, z którą razem będziemy trenowali?
No panie redaktorze, muszę przyznać, że świetnie jest pan przygotowany do dzisiejszego, do dzisiejszej audycji. No właśnie na tym to ma polegać. Dobrze by było znaleźć osobę do współpracy. Tak jak powiedziałem, no w obecnej trudnej dla nas wszystkich sytuacji samodyscyplina jest kluczem do wszystkiego. Aczkolwiek nie wszystkim się niestety udaje ją zachować. Ja, no też i, i chociażby z racji wykonywanego zawodu, ale nie tylko, taką mam też osobistą mentalność, szukam takiej społeczności, która jest jakby proaktywna. Tworzę ludzi, łączę kropki, pomagam znaleźć fachowców w dziedzinie, bo też nie we wszystkim jestem kompetentny. Do mojego, na moje zajęcia przychodzi też bardzo dużo fizjo- fizjoterapeutów i ludzi z tej właśnie, z tej właśnie branży. Więc dobrze jest mieć taką społeczność proaktywną, bo no umówmy się, jesteśmy ludźmi, nie zawsze nam się chce, aczkolwiek zawsze ta druga strona, ten kolejny element naszego zespołu jest w stanie czymś nas zaciekawić, wzbudzić naszą motywację i zaprosić do wykonanego treningu.
Im większa grupa, tym lepiej?
No też ma to jakieś przełożenie, aczkolwiek zauważyłem, że niektórzy zawsze gdzieś tam w tej grupie się bardziej motywują przy treningach biegowych, inni teraz przy tych treningach crossfitowych. Siłą rzeczy warto znaleźć coś typowo odpowiadającego swoim właśnie predyspozycjom, zgodnym z tymi wyznaczonymi sobie celami.
A podtrzymanie takiej tej długoterminowej motywacji leży tylko i wyłącznie po naszej stronie? Czy to zależy tylko od trenera, kolegi z, z treningu, partnera w treningu?
No bardzo często okazuje się, że osoby takie, mm, i to są takie nasze perły w koronie, że zaczynają z nami, tak naprawdę nie wiedzą, czego chcą, a później bardzo szybko doznają z takiego olśnienia i satysfakcji. Pierwszym takim elementem to jest przede wszystkim dobre samopoczucie. Gdy osoba realizująca swój plan zacznie tego doświadczać, to moja rola tak naprawdę polega wtedy tylko na tym, że pilnujemy technicznych aspektów wykonanego zadania, yy, dzielimy się doświadczeniem, bo też można zawsze przekręcić w drugą stronę i gdzieś ten, te przetrenowanie też niestety nie jest yy, takim dobrym elementem tego postawionego celu. No ale o tym już mówiliśmy. Także moim zdaniem najważniejsza we wszystkim, jak w każdym innym elemencie życia, jest równowaga.
Oprócz tego, żeby siłownie były dostępne dla wszystkich, czego najlepiej życzyć osobie rozpoczynającej przygodę z nowym wyzwaniem, z nowymi postanowieniami, tymi poświątecznymi, noworocznymi.
Jak w każdym postawionym sobie celu. Ja wszystkim y, słuchaczom i wszystkim, którzy będą chcieli postawić sobie te noworoczne cele, życzę przede wszystkim wytrwałości, cierpliwości, bo to też do wszystkiego potrzeba czasu, poszukania w swoim y, towarzystwie ludzi, którzy właśnie w tym momencie przy stole powiedzieli te same y, postanowienie noworoczne. Dobrze jest, też o tym zapomniałem, złożyć tak zwane y, przyrzeczenie, czyli osobistą deklarację, że właśnie w tym roku postąpię inaczej niż dotychczas.
Muszą być świadkowie na to?
Tak, dokładnie, tak to wygląda. Na wszystkich szkoleniach rozwoju osobistego, w których uczestniczyłem, uczestniczyłem, składałem deklarację, że w tym roku dokonam pewnej zmiany. I już dzisiaj wam zapowiem, że w tym nadchodzącym roku również dokonam jakiejś zmiany w swoim yy, planie i przy następnej audycji będziemy w stanie się z tego rozliczyć.
No właśnie chciałem powiedzieć, że w, pod koniec dwa tysiące dwudziestego pierwszego w takim razie cię rozliczymy z tej deklaracji, jeżeli ona taka padnie. Oczywiście przyłączamy się do tych życzeń dzisiaj w studiu Radia Płońsk trener personalny Jarosław Miłoszewski. Wszystkiego dobrego, dziękuję.
Dziękuję wszystkim, pozdrawiam.
To była rozmowa z gościem Radia Płońsk.